Cześć, cześć, witajcie, tutaj Kolczasty, a dzisiaj jestem z Ku...
O, płytka się pojawiła. No czekaj, czekaj, od nowa, od nowa.
Dobra, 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 ale dawaj szybko, no.
Musisz odliczyć.
Trzy, dwa, jeden. Cześć, witajcie, tutaj jest Kolczasty, a dzisiaj jestem z Kubą i dzisiaj sobie gramy w mapę...
Siemka, siemka.
Tak, mapkę siemka. I <laughs> po prostu mamy...
<laughs>
Mm, może ty pójść do tego po prawej, co?
A no.
Taka zamiana.
Dobra.
E, za...
Yy...
Ogólnie to zaczęliśmy... E, zaczęliśmy sobie tą mapkę e, pykać i co? I po prostu się okazało, że złą wersję wybrałem i tak dalej, więc zacząłem od początku, więc ten poziom przeszliśmy. I no. I zobaczymy, czy tam będą jakieś tam bugi, czy coś, także no.
Generalnie będziemy robić tak, że autystyczny escape jakby będzie ca- ta seria na kanale cały czas, tylko po prostu będziemy zmieniać sobie mapki i no, będzie to taka luźna seria, która będzie wlatywać praktycznie codziennie. Trzymaj pochodnie. I no, i tyle w sumie.
Okej, Diamond Block, teraz wszystko działa dobrze. Nie, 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 nie skacz, co nie? Bo muszę ci dać te.
Aha, no.
Mm.
Dźwignia.
Bo musimy, musimy tak, ogólnie wszystkie przedmioty możemy, musimy craftować w craftingu, a nie w inventory.
Aha, dobra, no.
Yy, znaczy mówiłem to im, nie tobie.
No wiem, ale...
<laughs> Okej.
No bo wcześniej tak nie robiliśmy.
Okay. Teraz... E, poczek- nie, czekaj, nie, jeszcze nie musisz skakać.
Ta, no, dźwignię mi musisz dać.
Okej, dźwignię.
Ej, treasures to są te tokeny takie?
Są, e, no tak, są te znajdźki, nie?
Ja mam ten. Yy, ja nie znalazłem żadnego, a mi pisze, że mam jeden.
E, wziąłeś chyba.
Aha, i on zniknął. Aha, to się tak, tak zbiera.
Bez hitu, no, znika, okej.
No, no fajnie.
Czekaj, e, może game rule e, keep inventory true.
Ej, nie mogę przeskoczyć tego.
Aha, nie mam komend, dobra. Walić. E, <clears throat> no właśnie też miałem problem. Za trzecim razem, jak musiałem skakać jeszcze ten ostatni raz, to miałem problem.
Ej, no to jest nie do przeskoczenia. To się teraz zmienia co dwie sekundy.
Przeskoczyłeś to dwa razy. No. Dawaj, dawaj.
<laughs> No przecież się zaraz popłaczę. Jak ty to przeskoczyłeś wcześniej?
Normalnie otworzyłem ci drzwi, żebyś wiesz. Dawaj, dawaj.
Nie!
<laughs> Kurde.
Jeszcze w tej wodzie trzeba pływać, jakby nie mogli zwykłego lądu tutaj dać po prostu.
O to chodzi, żebyś się zajął po prostu na tym.
Dobra, ale już mam taktykę. Skaczę tu. Dobra, nie udało się.
Ja wiesz, że, nakła- wiesz, że nakłanianie do e, zabicia się to jest też e, nieprzeznaczone dla dzieci, więc nie możesz tak mówić.
Ale to ty to, ty to powiedziałeś, chłopie.
Ale na przykład też nie, mo- <laughs> ale też nie możesz na przykład mówić, że wiesz, że się zabijesz.
Ale wiesz, że ja nie klikam, że mój filmik jest przeznaczony dla dzieci.
No też tego nie klikam.
Ty klikasz, bo widziałem na screenie, oszuście.
Że nie jest przeznaczony dla dzieci e, i że mogą go oglądać dzieci e, poniżej osiemnastu lat.
Dobra, chcesz mi klikać?
O, teraz się... Nie, ja, ja skaczę, ja lepiej skaczę od ciebie.
No dobra.
<laughs> Ty, dostałem jakieś efekty.
To jest. Ja też. No skaczę.
No czekaj, no.
<laughs> Dobra, nie ma sprawy, po jednej, po jednej próbie.
<laughs> Nie da się... Nie, ale nie da się z tym efektem, wiesz?
<laughs> No.
Masz, masz ten efekt, czy nie masz? Ja nie mam. To może ja będę skakać.
Dobra, dawaj po jednej próbie, ja też chcę. Nie ten, ten pierwszy chyba od mojej strony.
Czekaj, to jest tam. O, to jest efekt.
Co jest? Dobra, i teraz tu musisz wyczaić, które, po, jak po kolei to
Czekaj, e... Okej, tego, tego, tego na środku nie można klikać, bo jest ten, dostajesz efekt, więc poczekaj może, co?
Czekaj, y, musisz ten, ten pierwszy, który to kliknąłeś.
Okej, to jest ten. Chyba ten na dole. Okej, dobra.
Ten, wiesz jak?
O, już, już, już wiem, już wiem, już wiem.
Dobra. osiem sekund mam jeszcze to.
No. Jezusie. Okej.
Dobra, git. Nie! No co? Jak ja mam skoczyć dwie kratki do góry?
Aha, wiem. Ten, ten i ten. Okej.
To są i, to i tak nie skoczysz, wiesz o tym.
Skoczysz. E, nie klikasz tego środkowego tutaj, nie? Tego u góry.
Tego?
Tego środkowego u góry.
Tego?
Tego, tego, tego.
Dobra. Pierwszy jest który? Ten? Ten, no.
No. Okej. Potem musisz trzy kliknąć.
I teraz...
O, no. Okej. I szybko tak, dobra. Okej, jestem.
Dobra, git. A ja? Ja co mam zrobić?
Chyba ci drogę odpaliłem, dobra.
O! Pa, jaki mościk elegancki.
No.
Mógłby troszkę szybciej się co prawda odpalać.
Nie!
Ale e.
<laughs> Nie! Najgorzej.
No i tokenik dla mnie.
I tak są po dwa. I co jest?
To jest? A, mapkę.
A, prezentacja mapy, no. Przez dwadzieścia sekund to będzie chyba trwać.
Nie wiem, ale mam strasznie grę głośno chyba. Trochę wam przyciszę. O, jest.
Okej, jakaś świątynia. Coś chciałem...
Jest pięćdziesiąt poziomów.
Tak. <laughs> Prismarine Shard, o, o mieczyk tu jest.
Dźwignię, ja mam dźwignię. Można kłaść do bloku złota.
Ej, tutaj te moby się, mob, moby się robią, uważaj.
Wziąłeś sobie mieczyk ze skrzynki?
Ta. E,
Jeszcze jedną dźwignię musimy znaleźć, bo są dwa bloki złota.
mam dźwignię.
To postaw tam przy wejściu.
I coś się stało?
Nie mam pojęcia.
Moby się dalej respią.
Chyba że coś musimy dropnąć z nich.
Nie wiem, zaraz zginę.
Skacz żeby miecza, nie tego, nie? Nie psuć.
Yy, patrz, tu się coś musi zapalić. Tutaj coś trzeba zrobić jeszcze.
Hmm, tylko co? Zombiak się leci.
Ta no, pomóż. Dobra, mam. Mm, ty no, trzeba coś tu znaleźć. Jeszcze.
Mam dźwignię. Mm, na bloku złota trzeba położyć ją.
To... Hmm. A tu nie ma bloku złota?
O, tu jest blok złota. Okej. Otworzył się pisane, więc chyba tutaj. Okej, tutaj mam otwarte. Na dole.
Dobra, i teraz już będzie wyjście.
Tak.
O, kozacko. A, można zresetować. To nie jest tak, że mamy to przeskakiwać, bo inaczej drzwi nie będą otwarte.
Na przeskakiwance przebiegałeś.
<laughs> Dobra, go reset.
Ej, ja jestem uwięziony.
Nie wiem czemu. Ty no, nacisnąłem chyba. Czekaj.
Ja jestem uwięziony, chłopie. Halo?
No jestem, jestem już. Czekaj, co ja mam tu zrobić?
Nie, weź kliknij restart.
Bo chyba, ja chyba wcześniej nadepnąłem na tą płytkę.
Możliwe.
I skąd masz siedem punktów?
Zebrałem. O, teraz zabiegnę.
A, no jak zwykle.
Są drzwi otwarte tam? Nie, są zamknięte.
Nie są... Ale coś tu się...
A! Tam jest, widzisz, yy, zielone-czerwone. Jeszcze na zielonym chyba mogę biec, a na czerwonym nie. Jest taka, taka, tak, no tam u góry się świeci, widzisz?
No ale gdzie zielone, czerwone? Aha!
I to jest chyba ta, y, Baba Jaga patrzy.
Lol, ja myślałem, myślałem, że trzeba przeskakiwać po prostu.
No.
Chyba coś nie działa.
No.
Wow, coś mnie uderzyło. Czekaj, e.
A może masz chodzić, a nie, nie możesz sprintować może.
Walket pisze mi teraz.
Dobra, zrób restart, bo już tak zepsułeś chyba.
Chyba nie można na sprincie biec? Albo trzeba poczekać, nie wiem.
No właśnie, mówię, że trzeba chyba chodzić. No i na czerwonym pobiegłem.
No to restart.
Ty, ale dostałem... A, już jest zepsute, dobra. No nie. Ile minut odcinki nagrywamy? piętnaście?
Chyba piętnaście.
Dawaj, dawaj.
A to jest dźwignia po prostu tu była obok. Cały czas, a ja wcześniej nie zauważyłem.
Co? To po co były te kolory?
No. No żeby po prostu przejść. W sensie ten. E, przechodzisz, tak? A jak ten, a tam miałeś pistona ze szkłem.
Aha.
No. Dlatego to się tak robiło.
Dobra, no, rozumiem. Znowu tą mapę prezentują, już daliby zagrać.
Kolejne poziomy dają, pokazują, nie? O, okej.
Dobra, go.
Masz tam coś?
No właśnie se spadłem.
A, czyli woda cię zabija, tak?
No. No to trzeba przeskakiwać, patrz. Ale mnie laguje tutaj.
Otworzyłem coś. Ale jakąś popłytkę nadepłem, nie wiem, coś się zaświeciło, czy coś takiego? Aha! E, woda jest po jednej, a wcześniej był emerald.
To? To, to trzeba...
Właśnie, wcześniej.
Skakujesz w te takie te?
No, sko skoczyłem tam, musisz double jumpa zrobić.
O. Dobra, mam jedną płytkę.
No i nadepnij na nią.
No nadepnąłem i spadłem. Znowu. Trzeba chyba po prostu wszystkie płytki nadepnąć, czy jak?
Chyba tak? Nie wiem. Czekaj, mnie też tak zaczęło ścinać, czekaj, render distance zmniejszę.
Taki mam, mam lagi na tej mapie. Nie wiem czemu. Nie no, za trudne te skoki są.
Okej, nadepnę drugą tabliczkę. Tam, tam, tam na ostatnim nic nie mam już. Czekaj, po prostu ty, y, tym...
Chcesz mi pomóc?
No. <clears throat> Odsuń się, odsuń się.
No ja tylko na tą pierwszą umiem.
Nie skacz, nie skacz, nie skacz.
No nie skaczę.
Kurde. Mm.
No, nie wiem, trudne to jest.
Musisz w idealnym momencie skoczyć na to, wiesz?
Dobra, mam pierwsze. Kurde no.
Skoczyłem. Okej, jest.
A i w trzecim się coś otwarło.
Nie, u góry się otwarło, wiesz? Tak myślę.
O jest, no dobra. Ale dużo wniosłem do tego poziomu.
<laughs>
<laughs> I gdzie są te treasure tokeny?
Nie wiem.
W ogóle tego nie mam.
Break carpet. O, ho, ho, niszczymy elegancko. Lubię niszczyć. O, skrzynka oczywiście pusta.
O. Kryształy pryz... A, tokena dostałem.
No.
Bo kryształ pryzmarynu to też token.
Czemu mam pustą skrzynkę drugą?
Ja też znalazłem pustą.
S, Prismarine Shard. O, ha, trzeba było wszystko zniszczyć, dobra.
A.
Jest.
No jaki... No jak ty... No ile ty masz tokenów? To jest niemożliwe.
<laughs> Po prostu jestem... O, i kolejny token. <laughs>
Dobra, S token. Ja mam jakiś przycisk.
E, czekaj. Emerald block mogę położyć.
Też może przycisk? A też masz przycisk.
No mam jeden. Wow, dostałem po... Zona i spadłem. <laughs> Co to daje?
No nie, na końcu spadłem. A może to trzeba szybko wcisnąć i pobiec? I ten. Wiesz, o co chodzi? Szybko wciskasz, biegniesz na koniec i tam po drugiej stronie wciska, wciskasz szybko drugi przycisk.
Ale przyszedłem.
I tu jest jakieś latanie. Dobra, ja mam chyba.
A ty, ty mi otworzyłeś? Nie otworzyłeś, tam masz ten.
No ja to kliknąłem ten guzik. Nie zdążyliśmy chyba, co?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
A ja mam blok diamentu, masz coś, żeby postawić?
A tam powinno pisać ci, inaczej możesz postawić blok diamentu.
Ale w sensie, że mam go tutaj, żeby na nim coś postawić. Tak w ścianie. Ty też tak masz.
Aha, to ten, ten, gdzie? Aha, tutaj.
No tam.
Czyli podejrzewam, że no, chyba trzeba będzie to szybko zrobić. Okej, czyli musimy po prostu kliknąć to i na sprincie.
Ale na to na, na starcie, a że razem mamy to zrobić. Dobra. A już spadłeś.
Nie, że razem.
No w tym samym momencie chyba musimy. W sensie...
Nie, bo tam widzisz, po lewej są hop hopery, nie? I te hopery lecą i tam ci wypada coś. Kurde.
No. <laughs> To nieźle. Nie, te, te hopery wyrzucają jakąś tą, tą potkę lewitacji tam na końcu. No nie wiem, za trudne to jest.
Jest, mam, mam redstone torcha. Złapałem go. I położyć na diamentowym bloku.
A i co, że z tych hoperów on wypada?
Tak, tak, tak. Musisz skoczyć w tą lewitację, gdzieś tam, gdzieś pod tego hopera wskoczyć. O, złapałeś.
Mam.
Dobra, elegancko.
Dobra, git. O, no i kozacko. I też masz lagi takie dziwne?
Czasami, wiesz?
Ej, możemy skończyć odcinek, bo siedemnaście minut.
Wiesz co? No, no, no. Dobra. Okej. To dzięki za oglądanie, ludzie.
Dobra.
E, trzymajcie się. Piątka. Cześć. Bang!
Cześć.